Dzień dobry Państwu, nazywam się Ziemowit Szczerek, a to jest audycja Rurytania. Dzisiaj opowiem o nowym pomyśle Aleksandra Łukaszenki, prezydenta nie do końca formalnego, bo nieuznawanego za takiego przez wiele krajów Zachodu, to znaczy cóż, prezydentem de facto jest, ale po sfałszowanych wyborach w 2020 roku i po tym, jak rozpędził demonstracje przeciwko sobie, a właściwie to je rozpędził, pozamykał, doprowadził właściwie do sytuacji, w której jego rządy zaczęły przypominać jakąś średniowieczną tyranię, bo ten obraz, w którym zapędzeni przez jego OMON do posterunku policyjnego protestujący byli torturowani przez ten właśnie OMON, przez funkcjonariuszy, a ich krzyki niosły się po całym Mińsku, co przypominało właśnie jakąś średniowieczną twierdzę, z której było słychać krzyki torturowanych. No, <laughs> udało mu się doprowadzić do sytuacji, w której jego rządy zaczęły przypominać właśnie tęże średniowieczną rzeczywistość. Tenże Łukaszenka w każdym razie właśnie, który lubi sobie tak pograć i pobujać się pomiędzy Rosją, z którą jest nie tylko związany, ale której właściwie jest podległy, która może robić, co jej się podoba na terytorium Białorusi również, w tym pod względem militarnym, bo przecież pamiętamy, że to również z terytorium Białorusi napadli na Ukrainę Rosjanie. To jednak Łukaszenka lubi też czasem uśmiechnąć się i umizgnąć do Zachodu. Być może poprawia mu to humor, <laughs> być może dlatego, że stawia go to w niejednoznacznej pozycji, albo przynajmniej daje mu wrażenie sprawczości, że ma jakieś inne opcje poza Putinem. Być może chodzi też również po prostu o kwestie gospodarcze. Liczyć może też przecież na przykład na złagodzenie tego czy innego, tej czy innej sankcji. A w takiej jakby już najdalej idącej interpretacji być może Łukaszenka, nawet nie być może, no jestem pewien, że zdaje sobie z tego sprawę, że po skończonej inwazji na Ukrainie, jakkolwiek by się nie skończyła, to dalsze podporządkowanie i podporządkowywanie Białorusi i Rosji, która zresztą już w tym momencie jest w jakby państwie związkowym wspólnym białorusko-rosyjskim, zresztą przypomnieć warto, że sam Aleksander Łukaszenka miał swego czasu ambicje stać się jakby przywódcą tego dwuczłonowego kraju, czyli właściwie de facto wejść na Kreml. No ale to stare dzieje z czasów, kiedy jeszcze Putin był relatywnie słaby, jeszcze nie było wiadomo, co z niego za postać. No w każdym razie teraz Łukaszenka jakby już nie ma wątpliwości, on jest pod butem Putina, ale wie też, że wkomponowanie takie całkowite Białorusi w Rosję, no to jednak znaczyć będzie koniec jego władzy, czy koniec jego dynastii, bo są głosy takie, które mówią, że on szykuje na swoich następców swojego syna, którego ze swoich synów, ale raczej chodzi o najmłodszego, czyli Nikołaja. Czym innym jest być prezydentem niepodległej Białorusi, nawet niepodległej tylko de jure, a czym innym jest, a i to nie do końca, a czym innym jest być prezydentem, właściwie gubernatorem takiego kraju, który należy do Rosji, właściwie być nawet nie wiadomo, czy być tym gubernatorem, bo właściwie to taka pozycja byłaby na łasce i niełasce wyłącznie przecież Putina. No ale jak na razie Łukaszenka nie ma za bardzo wyboru, co nie znaczy jednak, że czasem sobie nie spróbuje wychylić się na zachód. I teraz tak, otóż Łukaszenka ogłosił, że Białoruś jest gotowa zawrzeć wielką umowę. To jest ze Stanami Zjednoczonymi. Ta wielka umowa to oczywiście nawiązanie do takiego bombastycznego dealu Trumpa, stylu Trumpa, który co chwilę mówi o jakimś great deal, big deal, the greatest deal i tak dalej. No i właśnie o taką wielką umowę ze Stanami Zjednoczonymi, mając nadzieję na złagodzenie zachodnich sankcji, zapewne między innymi, ogłosił Łukaszenka. Podczas niezapowiedzianej narady, którą zwołał, chwalił Donalda Trumpa, wychwalał go za działania na Bliskim Wschodzie, krytykował Komitet Noblowski w Norwegii, wiadomo, za to, że Trumpowi tej nagrody pokojowej nie dał, a Obamie, jak wiadomo, dał. Obamie dał jako zadatek, bo miał właśnie Obama, bo po czasach rządów republikanów George'a W. Busha wprowadzić pokój spodziewany, właśnie ten liberalno-demokratyczny na świecie. No ale cóż, po Obamie przyszedł Trump dwa razy. Pierwszy raz w miarę soft. Teraz <laughs> co się dzieje, to widzimy. No ale w każdym razie, co by nie mówić, Trump skończył, przyczynił się do zakończenia konfliktu palestyńsko-ukraińskiego. Jak się to wszystko skończy, to jeszcze zobaczymy. No w każdym razie Łukaszenka, podobnie zresztą jak wcześniej Putin, za co Trump podziękował Putinowi, krytykował ten Komitet Noblowski, twierdząc, że Za takie jakby deklarowane same chęci pokojowe Nagrody Nobla można tam dostać, a za faktyczne działania nie. Chociaż tutaj warto zwrócić uwagę, że o ile Trump może sobie odhaczyć pogodzenie Pakistanu i Indii, Azerbejdżanu i Armenii, no i teraz Hamasu i Izraela, no coś mu się nie za bardzo wychodzi pogodzenie obu stron amerykańskiego konfliktu, czyli demokratów i republikanów wspartych przez ruch MAGA, który jest w ogóle czymś, jakimś takim nowym, nowym, nowym fenomenem relatywnie nowym fenomenem na amerykańskiej scenie, który jakby wykracza poza to ustawienie demokraci, republikanie, bo trzeba pamiętać też, że jest wielu republikanów, którzy się Trumpowi sprzeciwiają. No w każdym razie Białoruś, Łukaszenka za ten big deal, za ten wielkie porozumienie z Trumpem jest gotowy uwolnić, uwaga, więźniów politycznych. Tak jest, dobrze Państwo słyszycie. Łukaszenka handluje swoimi własnymi obywatelami. Mieszko I też to robił, tylko wtedy jeszcze nie było obywateli, po prostu łapał ludzi, którzy w innym wypadku byli jego poddanymi, właściwie nominalnie byli jako księcia, i wysyłał ich na targ niewolników, najprawdopodobniej do Pragi, skąd się rozjeżdżali kupowani przez działających najczęściej w basenie Morza Śródziemnego <laughs> ówczesnych biznesmenów. Generalnie handlarzy niewolnikami, którzy potem ich rozwozili właśnie po południu Europy, najczęściej po krajach muzułmańskich. No i też właśnie dlatego słowo Słowianin być może pochodzi od słowa sclavus, czyli łacińskiego, inaczej słowo sclavus łaciński na niewolnika, późno łacińskie, bo wczesnołacińskie było servus, pochodzi właśnie od Słowian, od nazwy Słowian, a od tego właśnie jest angielskie slave, niemieckie sklawy i tak dalej. No, w każdym razie tak, to co robił Mieszko był 1000 lat temu. Dobrze, jest na tych banknotach 10-złotowych. Trudna kwestia. Nie ma, no ale jakoś się przyjęło, że nie kancelujemy ludzi, <laughs> którzy robili co robili 1000 lat temu, chociaż, no cóż, no Mongołowie mają Czyngis-chana. Okay. Łukaszenka w każdym razie handluje swoimi więźniami politycznymi. To jest strasznie dziwna sytuacja, w której to zachodnim demokracjom bardziej zależy na obywatelach Białorusi niż swojemu własnemu, ich własnemu prezydentowi. No ale tak się porobiło. W każdym razie oferuje zwolnienie około 1200 osób traktowanych jako kartę przetargową. No i cóż, te rozmowy mają dotyczyć kwestii ukraińskiej, czyli jakby tego, no co Białoruś będzie gotowa zrobić w sprawie Ukrainy, albo czego nie zrobić, co być może tutaj bardziej zainteresuje Zachód, czyli na przykład użyczać terenu do inwazji, ewentualnej, potencjalnej, czy do jakiejś ofensywy Rosjanom. Tutaj akurat, szczerze mówiąc, nie za bardzo to najprawdopodobniej zależy od Białorusi, no ale Łukaszenka tutaj stawia taki przetarg. No i co bezpieczeństwo w regionie, czyli w relacji Białorusi z Polską, z krajami bałtyckimi. Jak wiemy, Białoruś ściąga do siebie migrantów i wysyła ich na potworny los na granicę białorusko-polską, bronioną przez polskie wojsko, które no, chce mieć jakąś jednak kontrolę nad tym, kto przechodzi przez polską granicę. I tutaj też nie można mieć wątpliwości, dopuszcza się tam, no, mówiąc tak bardzo oględnie, drastycznego nadużycia własnych kompetencji. Bardzo często. Czyli nie przestrzegając prawa. Bo jakby no, tak naprawdę to nikt nie mówi, że trzeba wszystkich wpuszczać, wystarczy po prostu stosować wobec nich prawo międzynarodowe, ale to nie jest temat, to nie jest o tym. No i cóż, no jakie są motywacje Łukaszenki poza tym, że chce wyrwać się albo przynajmniej dla własnej psychicznej fantazji i potrzeby zademonstrować swoją jakby no, szczątkową niezależność od Rosji. No ale tak, no to jest też jakby cierpienie reżimu związane z silną presją gospodarczą i tą sankcyjną. Inflacja no, bywa wysoka, czyli na przykład zmusza władze do ingerencji, czyli zakaz podwyżek cen. A przy obecnej geopolityce, czyli przy nastawieniu Trumpa, który właściwie, nie wiem, no z jednej strony grozi Putinowi, a z drugiej pyta go, czy chce coś z Avonu, czyli na przykład dziękuję mu za <laughs> jakiś wpis dotyczący <clears throat> niesprawiedliwości, cudzysłów, Komitetu Noblowskiego w przyznawaniu nagród pokojowych. No więc mając na uwadze tą labilność Trumpa, Łukaszenka może mieć nadzieję na to, że faktycznie uda mu się coś tutaj ugrać. Zapytacie Państwo zapewne, co na to Rosja, i słusznie zapytacie, bo no cóż, no, gdyby coś takiego było zagrożeniem dla Rosji jakimkolwiek, to Rosja by się najprawdopodobniej na to po prostu nie zgodziła. No ale Rosjanie wiedzą doskonale, że Łukaszenka co jakiś czas robi sobie takie wychyły, czyli jakby pozwalają mu zarobić, <laughs> można powiedzieć. Tak mniej więcej jak policjant, jak szef policji pozwala w dawnym, którymś z dawnych krajów Związku Radzieckiego, a powiedzmy może takiej Rosji na przykład, dorobić sobie na boku, zatrzymując kierowców i biorąc w łapę, chociaż podobno na zachodzie Rosji już tego się raczej nie robi. Podobno już wzięli ich tam trochę za pysk, chociaż na wschodzie nadal, czyli tam na Syberii, na tych takich powiedzmy mniej kontrolowanych przez Moskwę terenach, znaczy słabiej. Tam, gdzie Moskwa daleko, a car wysoko, no to jednak dalej jakby do takich rzeczy dochodzi, no ale generalnie Putin, tak jak właśnie taki dobry szef, pozwala łupić kierowców, policjantom jest sobie trochę dorobić na boku, no to właśnie pozwalają Rosjanie dorobić sobie na boku Łukaszence. Zresztą Łukaszenka bardzo się asekuruje, twierdząc, że no, nigdy w życiu nie zrobi niczego przeciwko ani Rosji, ani Chinom, że żadne jego deale, wielkie czy nie, z Amerykanami nie będą miały tutaj nic wymierzonego przeciwko Rosji i Chinom. To jednak no, przyglądają się temu, obserwują z uwagą, co tam też Aleksandr tym razem wymyśli. No, są działacze jakby prorządowi, którzy na przykład jak Aleksiej Czepa, wiceprzewodniczący Komisji Spraw Międzynarodowych Dumy, który mówi, że taka potencjalna umowa między Białorusią a USA może być korzystna zarówno dla Białorusi, jak i Rosji. Czyli to jakby jest sygnał, że jest tutaj dana taka powiedzmy wstępna zgoda. No ale tutaj właśnie jakby te zapewnienia ze strony Białorusi wiernopoddańcze jednak właśnie mają uśpić rosyjską obawę ewentualną, chociaż tak naprawdę Rosja raczej nie śpi, będzie to wszystko kontrolowała. No ale są też głosy w mediach prokremlowskich, że jeżeli jednak ta umowa za daleko by poszła między Łukaszenką a Stanami, ewentualna umowa, no to no, Moskwa będzie musiała reagować, gdyby miała ta umowa oznaczać ograniczenie rosyjskiego wpływu. No i cóż, no Rosja na pewno monitoruje sytuację, będzie uważnie obserwować, jakby co dokładnie zostanie uzgodnione, jakie warunki będą zawierały, o ile będą porozumienia USA z Białorusią. Będzie domagała się pewnie jakichś gwarancji od Łukaszenki. <laughs> Nie wiem, może jeżeli to jest już takie średniowiecze, że mamy średniowieczne katownie na Białorusi, to może i na przykład Rosjanie zrobią to, co zawsze się robiło, czyli wezmą jako zakładnika syna Łukaszenki, jakby tak to przecież się odbywało. Jak na przykład Arminiusz, czyli Herman, wódz Germanów, który został oddany właśnie pod zakładnik pokoju pomiędzy Germanami a Rzymianami właśnie do Rzymu, albo na przykład, nie wiem, mało kto wie, że Dracula był w takim, czyli Vlad Tepes, Cepesz, ten, który potem posłużył jako wzór dla Drakuli, był takim właśnie zakładnikiem oddanym przez władcę hospodara mołdawskiego na dwór sułtański, żeby sułtan był pewien, że hospodar niczego tam nie zrobi za bardzo przeciwko niemu. No to może taką właśnie gwarancją byłoby oddanie wspomnianego Nikołaja do Moskwy. No i też na pewno pojawią się jakieś przekazy takie no, ustawiające Łukaszenkę do pionu, że USA będą chcieli odsuwać Białoruś od Rosji, że będą próbować dzielić sojusz sojuszników. No pewnie będą, ale no raczej należy się spodziewać, że Białoruś, która nie ma zbyt wielkich lewarów na Moskwę, będzie musiała tutaj przede wszystkim posłuchać Rosji. Trump daleko, Rosja blisko. Zresztą rosyjskie wielkoimperialne media twierdzą, że taka umowa nie obejdzie się bez Rosji, czyli tutaj jakby no, żadnych mrzonek, panowie, jak mawiał car, do chcących zbyt liberalnych praw Polaków w czasie zaborów. I raczej tutaj nie ma co liczyć na to, że uda się Łukaszence coś ugrać poza wzrokiem Rosji. No jest też tutaj taka lekka nadzieja, że być może tutaj też ta umowa pomoże Rosji, bo Łukaszenka na przykład mówi o tym, że retoryka Łukaszenki dotycząca właśnie broni Tomahawk jest taka, że jej użycie, bo Stany rozważają przesłanie tej broni, tych rakiet na Ukrainę, a to są rakiety dalekiego zasięgu i Ukraina by mogła uderzać o wiele bardziej skutecznie w cele położone naprawdę daleko w głębi Rosji. No w każdym razie, że użycie tej broni nie rozwiąże konfliktu, tylko doprowadzi do eskalacji, więc jakby tutaj może Rosja mieć nadzieję albo nawet wywierać presję na Łukaszenkę, żeby w tej sprawie, właśnie w sprawie Tomahawków, próbował coś ugrać od Trumpa. No w każdym razie Rosja nie wypowiada się zbyt wcześnie, za bardzo jednoznacznie. To właśnie jest taka najprawdopodobniej strategia pozwalająca jej reagować w zależności od ostatecznego kształtu umowy. No i cóż, jeżeli ktoś ma jakieś wielkie nadzieje na to, że ta rozmowa, ta umowa z Trumpem coś tak naprawdę pomoże Zachodowi, to raczej powinien pamiętać, że została podpisana nowa umowa, nowy pięcioletni program strategicznego partnerstwa wojskowego pomiędzy Rosją a Białorusią. Czyli cóż, no Rosja utrwala swoje militarne zobowiązania, ale też więzi z Białorusią.
No jest to jakaś forma zabezpieczenia interesów rosyjskich, niezależnie od ewentualnej umowy z USA. A biorąc pod uwagę to, że no, taką długą tradycję bardzo cwaniackiego podejścia do umów międzynarodowych prezentowaną przez poradzieckie państwa, które pretendują do tej spuścizny, szczególnie właśnie Związku Radzieckiego, to należy jeszcze być dość dalekim od pewności tego, kto tu tak naprawdę kogo może wyrolować i kto na tym wyjdzie dobrze. Trzeba pamiętać, że Rosjanie może i się sypią infrastrukturalnie, ale podejście dyplomatyczne mają bardzo cierpliwe, konsekwentne i wręcz irytująco uporczywe i trzymające tę samą narrację co zawsze. I to taką uwagą kończę i słyszymy się.